Witajcie kochani! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o paragonach sklepowych, które dostajemy do ręki po kupnie jakiegoś produktu w sklepie jako dowód, że za dany towar już zapłaciliśmy. W Stanach robią badania, czy substancje chemiczne, które znajdują się na tych paragonach sklepowych, są bezpieczne. Okazuje się, że nie. Paragony, które otrzymujemy kupując artykuły spożywcze, recepty, benzynę, ubrania, posiłki w restauracjach i wiele innych rzeczy, są zazwyczaj drukowane na papierze termicznym pokrytym bisfenolem A, czyli B P A, lub jego chemicznym kuzynem bisfenolem S, czyli B P S. Wiadomo, że po zapłaceniu rachunku w sklepie dostajesz do ręki paragon. Większość paragonów jest drukowana na papierze termicznym, ale ten papier wykorzystuje ciepło, a nie atrament do drukowania paragonów. Ponadto, aby wydruk był widoczny, to zwykle wymaga to dodania chemicznego środka, który wywołuje druk. B P A i B P S to wywoływacze wspomagające proces drukowania aktywowanego ciepłem. Można też zauważyć, że wydruk znika po pewnym czasie, co jest bardzo nie na rękę dla ludzi, którzy trzymają rachunki w celach podatkowych, bo po krótkim czasie na papierowym rachunku nie będzie widniał żaden wydruk. Okazuje się, że paragony sklepowe posiadają niebezpieczne i toksyczne substancje chemiczne, które mogą mieć duży wpływ na nasze zdrowie i należy trzymać je z dala od naszej skóry, a najlepiej trzymać je w rękawiczce. Jedna z organizacji z siedzibą w Kalifornii zajmuje się sprawdzaniem tych paragonów pod względem toksyczności, a potem podejmuje działania przeciwko dziesiątkom dużych sklepów detalicznych. Jest to Centrum Zdrowia Środowiskowego. Firma ta twierdzi, że papierowe paragony, które sklepy wręczają swoim klientom każdego dnia, zawierają wysoki poziom toksyczności, substancji chemicznych i badania wykazały, że pojedyncze paragony termiczne mogą zawierać B P A w ilości od dwieście pięćdziesiąt do tysiąca razy więcej niż zawartość w puszce z jedzeniem.
Testy próbek papieru termicznego z osiemnastu firm hotelarskich w Minnesocie wykazały, że połowa z nich zawierała B P A w ilości od pięćdziesięciu czterech do siedemdziesięciu dziewięciu mikrogramów na centymetr kwadratowy papieru. Organizacja Centrum Zdrowia Środowiska, Środowiskowego zaczęła zajmować się tym na dużą skalę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy to testowali setki paragonów w całych Stanach Zjednoczonych, a szczególnie na Florydzie. Mają oni nadzieję doprowadzić do jakichś zmian w tej dziedzinie w całym kraju. Centrum Zdrowia Środowiskowego zauważyła, że naruszaniu norm przekraczających limit kalifornijski dopuściło się wiele firm w Stanach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, co dzieje się również do tej pory. Organizacja ta nakłada ograniczenia w stosowaniu B P S na paragonach sklepowych, mówiąc, że zaburzają one gospodarkę hormonalną u ludzi, która może zakłócić normalne funkcjonowanie układu hormonalnego, potencjalnie wpływając na reprodukcję, rozwój mózgu, metabolizm i inne funkcje organizmu. Zarówno B P S, jak i B P A są chemikaliami, które naśladują estrogen, więc zakłócają funkcjonowanie ludzkiego organizmu oraz jego metabolizm, wzrost i rozwój. Chemikalia te zostają, dostają się przez skórę do krwi. Istnieją również obawy dotyczące potencjalnych skutków dla rozwijających się płodów, niemowląt i dzieci, w szczególności w odniesieniu do rozwoju mózgu i zachowania oraz poziomu hormonów. Po pierwsze, B P A może działać jak hormon, naśladując działanie estrogenu i innych hormonów, co może zaburzyć procesy zachodzące w organizmie. Narażenie na B P A, zwłaszcza w okresie rozwoju płodowego, może mieć długotrwałe skutki dla układu hormonalnego. Po drugie, B P A wiąże się z potencjalnymi skutkami dla męskiego i żeńskiego układu rozrodczego, w tym zmniejszoną liczbę plemników, zaburzeniami rozwoju prostaty i macicy oraz wczesnym dojrzewaniem.
Po trzecie, badania wykazują, że narażenie na B P A może być związane z problemami z nauką, zaburzeniami uwagi i zachowaniem u dzieci, w tym A D H D i lękiem, depresją. Ponadto B P A może zmieniać chemię mózgu i zachowanie u dzieci, potencjalnie wpływając na funkcje poznawcze i rozwój. Po czwarte, B P A wiąże się z potencjalnym wzrostem ciśnienia krwi, cukrzycą typu dwa i chorobami układu krążenia oraz chorobami serca. Istnieją również obawy dotyczące jego potencjalnej roli we wzroście guzów, rozwoju raka i otyłością. Wiele stanów wysłało swoje paragony do Centrum Zdrowia Środowiskowego i okazało się, że dziewięćdziesiąt procent z nich dało wynik pozytywny na B P S pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kalifornia podjęła walkę z firmami, aby ograniczyć B P S i zastąpić go jakimiś innymi produktami lub przynajmniej umieścić informację na paragonach, że są szkodliwe. Jednak jak do tej pory żadne z dużych amerykańskich firm tego nie zrobiło, więc Centrum Zdrowia Środowiskowego grozi pozwem obywatelskim, co wiąże się z dużymi karami dla tych firm i odpowiedzialnością cywilną, że nie zapewniają jasnych i rozsądnych ostrzeżeń o B P S. Prawdę mówiąc, umieszczenie informacji o tym, że paragony sklepowe są dla nas szkodliwe, nic właściwie nam nie da, więc najważniejszym celem Centrum Zdrowia Środowiskowego jest skłonienie dużych firm do usunięcia substancji chemicznych z, jego, z paragonów. Po przeprowadzonych rozmowach z dużymi firmami i producentami, które zajmują się dostawą papierów na paragony, okazuje się, że jakby nie używali tego środka chemicznego, to paragony sklepowe byłyby bardzo jasne i nieczytelne. Większość ludzi wolałaby, aby druk na paragonach był mniej, mniej widoczny w zamian za to, że nie dostaną się do krwiobiegu te paskudne substancje chemiczne, które m-, mogą zmienić nasze zdrowie, a nawet m-, mogą być przekazane naszym dzieciom. Okazuje się, że obecnie duże firmy pracują nad rozwiązaniem tego problemu. Jak wiemy, wiele osób trzyma swoje paragony do momentu, aż dostaną rachunek z karty kredytowej, aby sprawdzić, czy karta została prawidłowo obciążona. Albo wiele osób trzyma również rachunki w celach biznesowych.
bo potem mogą sobie odliczyć na przykład wiele rzeczy od podatków. Wielu sprzedawców detalicznych przechodzi na opcję paragonów cyfrowych lub bezfenolowych lub bada alternatywy dla bisfenoli w papierze termicznym. Niektóre stany podejmują również działania w celu ograniczenia stosowania bisfenoli na paragonach. Więc jak najlepiej jest zrobić, jak już dostaniemy do ręki paragon sklepowy? Można przecież poprosić, aby rachunek został wysłany mailem lub es em esem na Twój telefon, jeżeli jest taka możliwość, zamiast brać je do ręki, aby ograniczyć narażenie na papier termiczny. Ponadto należy wybierać tworzywa sztuczne bez B P A, więc należy zwrócić uwagę na opakowania żywności oraz pojemniki plastikowe do przechowywania żywności, a szczególnie co znajduje się w puszkach metalowych. Trzeba czytać i zawsze należy wybierać opcję bez B P A. B P A nie tylko pokrywa paragony kasowe, ale B P A jest powszechnie stosowane w innych produktach, takich jak daszki do, daszki do kasków, szkła ko-, okularowe i niektóre butelki na wodę. Ponadto znajduje się w żywicach epoksydowych do klejów, uszczelniaczach, wyściółkach puszek na żywność i w środkach zmniejszających palność. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Proszę również podzielcie się tym filmem ze znajomymi, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia.
Zapraszam do oglądania mojego kanału.